Witam Was serdecznie w nowym roku. Oprócz roku kalendarzowego zaczyna się również co innego. Nowy, kolejny etap w mojej wędkarskiej przygodzie, a mianowicie, jak zauważyliście, otwieram kanał na YouTubie. Dość długo z tym zwlekałem, ale stwierdziłem, że, że nie ma co czekać, tylko po prostu <laughs> trzeba działać. Dłuższe i przede wszystkim profesjonalne produkcje filmowe wciąż będziecie mogli oglądać na kanale Westin Fishing Polska. Tutaj chciałbym w miarę swoich możliwości prowadzić vloga, relacje z wyjazdów w Polsce i za granicą oraz, oraz tworzyć dla Was jak najczęściej filmy instruktażowe, które pomogą rozwiać pewne wątpliwości i, i przede wszystkim poznać metody, techniki łowienia. Dzisiaj to, co widzicie za mną, to jedna z moich ulubionych rzeczek pstrągowych. Ciężka, duża, bardzo wymagająca i dzika rzeka, na której ten klimat pstrągowania odczuwam najbardziej, w samotności, właśnie w dziczy. Nie liczę tutaj na fajerwerki, jeżeli chodzi o ilość ryb, natomiast wierzę, że każdy rzut może przynieść spotkanie z wymarzonym pstrągiem. Tak więc zachęcam do <laughs> subskrybowania, łapek w górę, oglądania i zobaczymy się potem, a ja zabieram się za łowienie. No to zaczynamy. Na start leci gumka. Jestem bardzo ciekaw, jaka woda jest w ogóle dzisiaj, bo na niektórych rzekach jest bardzo wysoka, na niektórych wręcz przeciwnie. Bynajmniej z tego, co wiem od moich znajomych, którzy już zaczęli sezon. Ale nie znając stanu wody i tego, co jest pod powierzchnią, zaczynam od gumki siedmiocentymetrowej na czterogramowej główce. No i lecimy oddać pierwszy rzut. Woda dość wysoka. Specjalnie wziąłem tą długą wędkę, żeby pierwsze rzuty wykonywać, zanim dobrze wejdę do wody. No dobra, w pierwszym ryby nie było, czyli pecha nie ma. Możemy zacząć łowić.
Fajna miejscówka. W poprzek jest drzewo. Ciekawa prostka. Najpierw kilka rzutów w poprzek. Chcę zobaczyć, jaka, jak szybko woda płynie. Po prostu kontroluję spływ przynęty, powolutku zwijając. Dość duża i szybka woda. Skupiam się na bardzo wolnym obławianiu granicy nurtu ze spokojniejszą wodą. <clears throat> Na pewno ryby nie będą ustawione w tym wartkim nurcie obecnie, bo po co mają tracić energię i męczyć się z nurtem, jak mogą ustawić się gdzieś, gdzie pokarm sam spłynie pod ich pysk. Także łowienie gumką jest bardzo fajne w takim przypadku, ponieważ dość szybko mogę zejść na głębokość, a potem powolutku tą przynętę prowadzić. Taka rzeka to nie jest miejsce, gdzie spodziewam się dużej ilości brań. Tutaj raczej liczę na, na jedno, ale, ale konkretne branie. Na zmianę. siedem centymetrów. Optymalny rozmiar, ale, ale na tej rzece, jeżeli liczę na naprawdę duże ryby, to myślę, że śmiało można użyć nawet tak dużej gumy dziewięciocentymetrowej. Prawdę mówiąc, w każdym rzucie mogę złowić tutaj cokolwiek. Szczupaka, pstrąga, klenia, nawet bolenia czy, czy brzanę. Oczywiście raczej nie na tą przynętę, ale, ale żeby dobrać się do, do dużych pstrągów, to taki rozmiar jest jak najbardziej optymalny. Celowo na dość małej główce, nie chcę przynęty prowadzić zbyt nisko. Jak najwolniej, ale raczej gdzieś w połowie wody. Ryba, która będzie miała i chciała zaatakować, wyjdzie do niej spokojnie.
Kurczę, ale spadł. Ha! Ale piękne branie miałem. Nie zaciął się. Duża rzeka to jednak duża przynęta. Miejsce, które obłowiłem trzema wabikami. Branie dopiero na co było? Na dziesięciocentymetrowego szattiza. Piękny strzał na zejściu w nurt ze spokojnej wody, ale ryba się kompletnie nie zapięła. Ajaj, może powtórzy. Troszkę chyba za... hamulec miałem za słabo rozkręcony, ale myślę, że i, po... i tak po prostu by się nie zaciął. Schodziłem, delikatnie pyknąłem i puf, nagle potężne uderzenie. Pierwsza godzinka nowego sezonu pstrągowego za nami. Zaczęło się dość niemrawie, chociaż taka po prostu jest ta rzeka. Tu nie ma ilości, tu jest po prostu jakość. O, miałem piękne branie na zejściu ze spokojnej wody, wchodząc w taką głęboką rynnę na początku zakrętu, na dziesięciocentymetrową gumę. Branie fajne, mam nadzieję, że się nagrało na filmie. Nie wiem, co to była za ryba. Na pewno to nie był szczupak, bo sprawdziłem od razu, czy, czy nie ma zębów. Raczej są takie typowo pstrągowe szarpnięcia, także zostawiłem to miejsce. Zaraz do niego wrócę, a tymczasem mała przerwa, herbatka i odpoczynek w pięknych okolicznościach przyrody. Za chwilę wędki w dłoni i wracamy do działania. Jestem szalenie ciekaw, co to była za ryba. Spróbuję to samo miejsce. Tym razem trochę mniejsza guma, siedmiocentymetrowa. Podobny kolor, w sumie taki sam. I zobaczymy, może na mniejszym przynęty się zapnie. A może duża guma to coś, co będzie dzisiaj robiło brania. Zobaczymy zaraz. No więc zimą właśnie takim miejscom poświęcam dużo uwagi. Końcówka prostki wchodzi w zakręt. Raczej nie spodziewam się ryb tam na zewnętrznej stronie zakrętu, gdzie nurt jest najmocniejszy. Pewnie te ryby tam odpoczywają, a te, które wychodzą żerować, to właśnie w takie miejsca, czyli na załamanie nurtu, który środkiem rzeki płynie i w pewnym miejscu już zanika. I te ryby stają na granicy, na spokojniejszej wodzie. Czekają właśnie na to, co spłynie z nurtem. Było książkowe miejsce, książkowe branie. Jestem szalenie ciekaw, co to było, ale nie dowiem się raczej tego. Zaraz przesuwam się dalej i będę szukał podobnych miejsc.
Na takiej rzece uwielbiam łowić streamerami. Prowadzę je płynnymi ruchami. Po rzucie daję mu chwilę opaść i takimi podciągnięciami, raczej nie agresywnymi, tylko właśnie przeciągnięciami. Mogły być nawet z, z samego kołowrotka, ale wykonuję wędziskiem takie przesunięcia przynęty tylko. Zimą raczej unikam agresywnej, szybkiej, takiej mocnej pracy. A jedyne co streamery mają słabego, to to, że jeżeli są na dwóch hakach, to potrafią się plątać. A jeżeli macie już rezygnować z jakiegoś haka w streamerze, to przede wszystkim z przedniego. Lepiej się zaczynają ryby za ten tylny. I oddaję rzut pod drugą stronę i w poprzek prowadzę właśnie takimi pociągnięciami. Zima to oczywiście czas łowienia wolnego i najlepiej by było zatrzymać przynętę jak najdłużej w obrębie miejsca, gdzie spodziewamy się ryby, ale wydaje mi się, że nie może to też być zbyt długo. Oczywiście, jeżeli ryby nie chcą kompletnie współpracować, to warto przytrzymać jakiegoś woblerka w dziurze, tam gdzie ta ryba potencjalnie stoi, ale najwięcej brań jednak mam, gdy, gdy przynęta jest prowadzona delikatnie pod kątem, bardziej w poprzek rzeki. Trochę bardziej naturalny ruch wtedy zachodzi i więcej można zrobić z przynętą przede wszystkim. No tak mało co płynie tak w nurt, raczej to spływa, walczy z nurtem, więc płynie w poprzek i właśnie tak staram się prowadzić. Też lepiej, żeby właśnie ryba nie miała zbyt dużo czasu na reakcję, bo jak zbyt długo będzie się przyglądała przynęcie, to może się po prostu rozmyślić. Warunki mamy dzisiaj doskonałe. Na zmianę deszcz i po prostu zachmurzone niebo. Więc fajne warunki na to, żeby ryby nas nie widziały. A w tej rzece jest to szalenie ważne i w słoneczną pogodę bardzo ciężko jest złowić fajne ryby, bo one wszystko widzą. Tak więc warunki mamy świetne. Teraz tylko wypracować branie i je wykorzystać.
Korzystając z tego, że dość mocno się rozpadało, postanowiliśmy zrobić kilka minut przerwy, wypić herbatkę, ogrzać się trochę i ruszyć dalej. Wykorzystując tą chwilę, powiem parę słów o sprzęcie, jakiego dzisiaj używam. Przede wszystkim o wędce. Na taką rzekę, jaką widzicie na filmie, zdecydowałem się użyć mocnej wędki, takiej, którą normalnie używam na trocie, czyli W cztery Spin dwa siedemdziesiąt do trzydziestu gramów. Bardzo mocna jak na pstrągi, ale to dlatego, że nastawiam się przede wszystkim na duże ryby i w momencie, gdy sześćdziesięciocentymetrowy pstrąg weźmie nam w okolicach jakiegoś zaczepu, a nie brakuje ich tutaj, bo drzewo leży na drzewie, to, to trzeba go po prostu zatrzymać i bez takiej wędki jest to na pewno ciężkie do zrobienia. Tak samo plecionka i cały zestaw jest dość gruby. Plecionka wydaje mi się, że jest w okolicach zero czternaście piętnaście i przypon z fluorokarbonu o grubości zero dwadzieścia pięć. Także taki zestaw to mój uniwersalny kij na, na łowienie na dużej rzece. Oprócz tego, jeżeli chodzi o sprzęt, no to torba na nogę, którą uwielbiam do takich wędrówek. E, także wziąłem torbę na ramię, bo nie wiedziałem, co spotkam nad rzeką, więc mam dość dużo przynęt. Tutaj ze sobą mam streamery i woblery, a tutaj różnego rodzaju gumy. O, także jestem gotowy na wszystko w sumie, ale normalnie raczej chodzę z jedną torbą. No i do tego oczywiście wodoodporny plecak i podbierak na magnesie. Podbie- w plecaku mam herbatkę, coś do jedzenia, jakieś zapasowe rzeczy, baterie do GoPro i kamery i wszystko, co, co potrzebuję. Także jeżeli chodzi o sprzęt, to tyle. Dopijam herbatkę i lecimy dalej łowić. Słuchajcie, wyszedł mi pstrąg do streamerka. Fajna rybka. Aj, uderzył. Ajajajaj. Nie zaciął się. Ajajajajaj. Może powtórzy. Aj, znowu wyszedł, ale, ale już tak, albo przestraszył się w sumie mnie w jakiś sposób. Klasyczny schemat, czyli wrzuciłem w rynnę i na granicy po raz kolejny stała ryba. Taki pstrążek około czterdzieści centymetrów znowu.
Niestety nie zaatakował. Dobrą decyzją było nie podchodzić zbyt blisko do brzegu, bo ryba stała tuż pod nogami. Była dość aktywna. Ładnie popłynęła za przynętą. Szkoda, szkoda. Tak kawałeczek po kawałeczku. Po prostu sprowadzam streamerka na dwugramowej czeburaszce. No szkoda. Nie mam farta. Siedź. Fajna rybka. Ładny. Streamerek w poprzek nurtu. Puszczany. I jest kolejna piękna ryba. Ops. Chodź tam, malutki. Dobra, z podbieraka. Nie będziemy go męczyć. I tym sposobem rozpoczynamy sezon pierwszym pięknym pstrążkiem. Piękna rybka. Zdrowiutki, dziki potoczek. Sezon uważam za rozpoczęty. Niewielki. Przecież jest trzydzieści osiem, może nawet czterdzieści centymetrów rybka. Blady, dziki potoczek z pięknej rzeki. Fajnie, <laughs> super. Jedna fotka i wypuszczamy. Wracaj do domu. Ekstra. Streamerek w poprzek nurtu, powolutku, powolutku. Kolejne branie, tym razem w końcu ryba wyholowana i szukamy potwora z dzikiej rzeki.
Może jeszcze kilka słów o, o tym zimowym łowieniu. Co zobaczycie na filmie, to, to typowe właśnie takie zimowe łowienie na większej rzece. Czyli przede wszystkim kluczowe jest to, że schodzimy w dół. A to dlatego, żeby, żeby mieć możliwość przytrzymania jak najdłużej przynęty gdzieś tam w poprzek nurtu albo właśnie, albo już pod nurt. Dlatego, że te ryby to nie są ryby, które wyskakują, atakują agresywnie, pływają szybko, tylko raczej trzeba im podać powoli. Oczywiście tu jest bardzo czysta woda, więc nie jest to aż tak konieczne, ale i tak lepiej, zwłaszcza tej dużej rybie, troszeczkę wolniej dać, żeby, żeby zjadła pewnie, aniżeli szybko jej sprowadzić z prądem, bo to raczej kończy się jakimś pustym atakiem albo ewentualnie atakiem małej ryby. Także chodzimy w dół, podajemy przynętę jak najwolniej jesteśmy w stanie. Przez to, że jest czysta woda, nie trzeba schodzić jakoś tam głęboko i właśnie też bardzo długo trzymać tej przynęty w miejscu, bo one ją doskonale widzą, jeżeli tylko chcą wyjść i zażerować, to to zrobią. Natomiast mimo wszystko warto to robić wolniej. A co do samego chodzenia, to na tak czystej wodzie trzeba to robić bardzo powoli, ostrożnie i, i wszystkie brania, które mamy, to są brania z dalekiego dystansu, ukryci gdzieś za drzewami albo stojąc kilka metrów od brzegu. Tak spod burty, jak, jak łowimy z, z brzegu, to naprawdę ciężko jest cokolwiek skusić. Wszystko jest z daleka, czyli po prostu widać, że, że te ryby doskonale o nas wiedzą i wydaje mi się, że pod naszymi nogami również one są, ale, ale ciężko jest je złowić. Może chodząc w górę byłoby to łatwiejsze, ale tak to, to jest to bardzo ciężkie. Także ukrywamy się, po cichutku chodzimy i podajemy z jak najdalszego dystansu i właśnie też dlatego używam takiej wędki, tak długiej, żeby pozostać niewidocznym i czasem tylko szczytówkę wystawić po, poza burtę albo poza drzewo i podać. I, i myślę, że to jest sposób na przechytrzenie przede wszystkim tych większych ryb, bo małe to wiadomo, złowi się najczęściej na, na, na wszystko, można powiedzieć, w cudzysłowie oczywiście, ale żeby dobrać się do tej dużej, no to jednak o, trzeba się zachować bardzo ostrożnie, cicho i, i umiejętnie do tego podejść. Jakiś leśny dziad wszedł nam w kadr.
O nie, szczupak. Ole, nagle widziałem cień, który wyszedł i po prostu zjadł. Już myślałem, że to taki potok, a to szczupak. Ale mi serce zabiło. Mam nadzieję, tylko mi nie obetnie streamerka. Nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. O Jezu. Chodź tu, chodź tu. Śledziu. O ja. O ja. No, jakbyś był pstrągiem, to byś był niezły. Ale że jesteś niestety kaczodziobem, to, to smuteczek. Ale on zjadł. Weź mi pomóż. Weź fluo. Że on nie przeciął. Ale całe szczęście, że nie przeciął. Nie, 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 nie ruszaj się. Jest. Uff. Nieźle. No taki całkiem niezły szczupaczek. Pod siedem dyszek. To jest fajne w dużych rzekach, że nigdy nie wiemy, z czym się spotkamy. Ale ten cień to po prostu zawał serca. Takiego pstrąga szukamy. Fluorokarbon trafił w pysku tak, że ominął wszystkie zęby, ale mimo że fluo wydaje się niedraśnięty, to i tak po takim czymś obowiązkowo trzeba je przywiązać. Dobra, szukamy pstrąga w tym gabarycie. No niestety i tak się zdarza. Obcinka. Trafiliśmy na mocno szczupakowy odcinek. Znowu taka ryba z siedemdziesiąt centymetrów i widziałem, jak wyskoczyła. Połknął głęboko streamera i, i niestety streamerek papa. Łowiąc w ten sposób, zawsze staram się dobrać obciążenie tak, by wędkę trzymać u góry, jakby plecionka w jak najmniejszej części stykała się z wodą, żeby jak najmniej było jej w wodzie.
Po rzucie daję chwilę opadu, potem wybieram luz plecionki i w ten sposób prowadzę. Oczywiście czasem miejsce wymaga tego, żeby tego kija obniżyć, ale staram się podawać przynętę z każdym rzutem coraz dalej. Nie zaczynając od najciekawszego potencjalnie miejsca, tylko zaczynam od mojej wysokości, krótkich rzutów. Obławiam pierwszą strefę. Z każdym rzutem staram się obławiać po prostu dalsze miejsca, tak żeby w pierwszej kolejności ryba zobaczyła przynętę, a nie moją plecionkę. Więc następny rzut wykonuję troszeczkę dalej, w dwie trzecie rzeki. Następny rzut pod drugi brzeg i z każdym kolejnym rzutem przesuwam się e, takim dalekim rzutem właśnie bliżej drugiej strony. Przesuwam się coraz bardziej w lewo, dzięki czemu przynęta za każdym razem będzie robiła tor troszeczkę dalszy, penetrując w ten sposób wachlarzem każdy skrawek rzeki. Ważne jest to właśnie, żeby, żeby tych pierwszych rzutów nie robić daleko w dół, bo wtedy można przede wszystkim napłynąć rybę od ogona, co już ją spłoszy, albo przestraszyć ją plecionką. Także sukcesywnie, powolutku obławiam sobie skrawek po skrawku i najwięcej uwagi poświęcam na, na przejściach, na zmianach tego nurtu szybszego z wolnym, chociaż tutaj jest bardzo regularny na, na całej szerokości rzeki, więc, więc najwięcej uwagi poświęcę na takie rejony jak teraz, czyli niedaleko brzegu, gdzie ten nurt jest słabszy i w sumie praktycznie wszystkie brania są właśnie z takich rejonów. I kolejna rybka. Znowu streamerek. Już chyba nie zmieniam przynęty. Ekstra. No, kabanów dzisiaj nie ma, ale, ale rybki są. Kolejna taka dobra trzydziecha. Ekstra.
Wracaj. No i kończymy. Pierwszy wypad jak najbardziej na plus. Sezon rozpoczęty, ryba zaliczona. Było sporo brań, zaskakująco dużo, ale dzisiaj absolutnie duże ryby nie były aktywne. Raczej same średniaki. Wszystkie rybki po trzydzieści czterdzieści centymetrów, no i dwa brania szczupaków. Oj, gdyby to był pstrąg. <laughs> Ale wrócę tutaj już niebawem i poszukam tych większych. A Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia na kolejnych filmach.